Ohajo wszystkim. To teraz Doji Hoturi. Daimyo rodziny Doji. Hoturi, starszy syn czempiona żurawi, jest pogodny, ma gorące serce i łatwo zdobywa sobie przyjaciół, a na jego twarzy zawsze gości uśmiech. Słabo przypomina ojca, jest bowiem wysoki, smukły i ma bladą cerę, odziedziczył jednak czarne oczy Satsume. Porusza się jak tancerz, szybko i z gracją, ale gestykuluje oszczędnie. Jego lewe ramię zdobi długa blizna, biegnąca aż do łokcia. Nigdy o niej nie wspomina, a zapytany odpowiada uprzejmym półgłosem: pewien krab był zbyt wolny. W towarzystwie skory jest do śmiechu i wydaje się trzymać na dystans tylko wobec tych, których nie zna lub na których stara się wywrzeć wrażenie. Pomaga mu to sprawiać wrażenie równie chłodnego i opanowanego jak ojciec, zwłaszcza na dworze lub podczas publicznych wystąpień. Ojciec Hoturiego, obarczony odpowiedzialnością za klan i wieloma sprawami o naturze wojskowej i dyplomatycznej, rzadko miał czas, by zajmować się synami, pozostawił więc ich wychowanie żonie. Hoturi spędzał wiele czasu ze swoją matką Doji Teinko i jej bratem Kakita Toshimoko, a po śmierci rodzicielki był zupełnie zdruzgotany. Podczas pogrzebu 12-letni Hoturi oznajmił ojcu, że pragnie zostać artystą jak jego matka. Jedyną odpowiedzią Satsume był złowróżbny śmiech i siarczysty policzek. Zszokowany chłopiec z ledwością słyszał słowa ojca, w których ten powiadamiał go, że uda się na naukę do szkoły jaijutsu pod osobistym kierunkiem swego wuja Toshimoko. Usłuchał tego polecenia z ciężkim sercem. Z czasem Hoturi stał się najlepszym uczniem Szarego Żurawia, który wziął pełnego goryczy chłopca pod swoje skrzydła i nauczył go, jak być mężczyzną. Wiele razy podróżowali do klasztorów mnichów Shintao, gdzie dziedzic żurawia spotkał najbliższego przyjaciela lat dziecinnych, Akodo Toturiego. Obaj chłopcy byli wyrzutkami odciętymi od swoich ojców i szybko znaleźli wspólny język. Chociaż młody Doji był niemal o 4 lata młodszy od Akodo, ich przyjaźń trwała i umacniała się. Od tamtej chwili Hoturi spędzał wiele czasu z przyszłym daimyo lwów, ucząc się od niego cierpliwości Akodo i pokazując mu, jak rozkoszować się życiem na sposób żurawi. W ciągu tych kilku lat wiele od siebie zyskali, a Toshimoko umacniał ich przyjaźń w nadziei, że stanie się ona zaczątkiem trwałego pokoju. Choć Toshimoko nigdy nie opowiedział się otwarcie przeciw krytyce, jakiej Satsume nie szczędzi najstarszemu synowi, Hoturi wie, że to mądre rady Szarego Żurawia pozwalają mu często dojść z ojcem do porozumienia.
Nie sposób nie zauważyć, że młody daimyo przypomina bardzo mistrza jaijutsu zarówno z temperamentu, jak i z upodobań. Czy to dzięki krwi swojej matki, czy dzięki wpływowi sensei, Hoturi wydawał się być zawsze w równym stopniu Kakita co Doji, a gdy podróżuje do ziem innych rodów, gdzie nie ma ojca, który osądzałby każdy jego czyn, wieczorami często wybiera się ze swym nauczycielem na szalone wyprawy w poszukiwania pięknych kobiet i młodego wina, szukając rozkoszy zarówno w ramionach szlachetnych dam z innych klanów, co kobiet z półświatka. Hoturi zawsze był kobieciarzem, z równą łatwością zdobywającym serca gejsz, co samurajko, dzięki wrodzonemu urokowi i ujmującemu charakterowi. Przystojna twarz oraz liczne zwycięstwa w turniejach i pojedynkach uczyniły go sławnym, a przygody z gejszami stały się przyczyną wielu westchnień w zakątku niejednej herbaciarni. Ponoć wśród kobiet, z którymi romansował, były Isawa Kaede, Horiuchi Shoan, a nawet i Komatsu Nuri, ale jeśli nawet Hoturi żywi głębokie uczucie dla któregoś z obiektów swych podbojów, nikomu o tym nie wspominał. Oczywiście niejedna rokugańska dama skrycie marzy, by ten młody samuraj stoczył pojedynek w obronie jej honoru, recytował słodką miłosną poezję czy eskortował ją do cesarskiego pałacu podczas któregoś z wielkich festiwali. Hoturi, ideał honorowego samuraja, jest człowiekiem, którego pragnie każda kobieta i którym chciałby się stać każdy mężczyzna. Część tego wizerunku jest jednak jedynie fasadą. Hoturi potrafi bardzo umiejętnie manipulować ludźmi i nie skupia się wyłącznie na sobie, jednak zdaje sobie sprawę z tego, że aby osiągnąć cel, musi być całkowicie pewien swoich możliwości. Spędzał więc wiele czasu wyostrzając zarówno swój umysł, jak i sprawność fizyczną i wciąż sprawdza je w praktyce, zdobywając miłość i zaufanie wielu szlachetnie urodzonych piękności cesarstwa. Zaledwie 3 miesiące temu Hoturiego ożeniono z Kitsune Ameiko, panną z klanu Lisa, która kształciła się w Akademii Kakita. Choć jej uroda może równać się nawet z pięknością żony daimyo klanu Skorpiona, wielu dworaków wysuwa sugestię, że Satsume zaaranżował małżeństwo, chcąc okiełznać swego syna. Ameiko jest oddaną i wierną żoną, której miłość do Hoturiego nie podlega dyskusji. Jednak jej skromne pochodzenie jest przyczyną jeszcze większej liczby plotek. Mimo wszystko młodzi nie zważają na złośliwe dworskie szepty. Hoturi jest wobec swojej żony delikatny i życzliwy, a już samo jej pojawienie się w pobliżu sprowadza na jego twarz ciepły uśmiech. Zawsze jednak, kiedy wspomina się jej imię, na twarzy młodego daimyo widać cień wahania i jakby smutku.
Od czasu małżeństwa Hoturi bardzo się zmienił. Nie widać tego po nim. Wciąż lubi napić się całą noc słuchając muzyki w domu gejsz. Zaszła w nim jednak wewnętrzna zmiana. Młody daimyo rodziny Doji nie zdradził żony ani razu. I choć wciąż spędza wiele czasu z kobietami lekkich obyczajów, cieszy się jedynie ich towarzystwem. W całym Rokuganie jest tylko jedna dama, która mogłaby wystawić na próbę jego wierność. Nie rozmawiali ze sobą jednak od wielu lat. Hoturi wie dokładnie, co potrafi osiągnąć i każdego dnia pracuje nad rozwijaniem swych umiejętności. Jego celem jest właściwa dążeniom żurawi doskonałość. Nic więc dziwnego, że zdecydowanie ćwiczy do perfekcji wszystkie cechy, które powinien posiadać syn daimyo. Nie pragnie wcale krzywdzić innych. Stara się jedynie dowieść sobie, że mógłby to zrobić, gdyby zaszła taka potrzeba. Pewnego dnia stanie się przywódcą swego klanu, a wtedy będzie potrzebował tylu sojuszników i tyle cudzych tajemnic, ile tylko potrafi zdobyć. Ostra krytyka ze strony ojca bez przerwy miażdży poczucie własnej wartości Hoturiego. Młody daimyo wciąż stara się, by Satsume był z niego dumny i jak każdy żuraw dąży do doskonałości we wszystkim, co robi. Beztroskiemu i wesołemu młodzieńcowi ciężko jest jednak naśladować poważną i surową naturę ojca. Bez przerwy musi zmagać się z własną duszą i ojcowską dyscypliną. To wąska i niebezpieczna ścieżka, którą podąża bardzo ostrożnie. Hoturi wciąż uczy się życia, odpowiedzialności i koncentracji na jednym celu. Jest nieco próżny, lecz ma dobre serce. Zdaje sobie też sprawę, że ojciec jest nim rozczarowany, dlatego ze wszystkich sił stara się zdobyć jego uznanie i przygotować na dzień, kiedy przyjdzie mu zająć stanowisko czempiona. Obecnie Hoturi pełni obowiązki daimyo rodziny Doji w radzie klanu, prowadząc swój ród tak, jak pewnego dnia poprowadzi cały klan. Wciąż nie jest całkowicie pewien, jak postępować właściwie, jednak jego sensei wspiera go swoją mądrością i doświadczeniem, a młodzieniec jest zdecydowany nie zawieść ojca. Czytała Kakita Mikai.